Uważam, że zniesienie konstytucyjnego limitu zadłużenia byłoby bardzo złym pomysłem. Tak samo trwałe podniesienie konstytucyjnego limitu zadłużenia również byłoby złym pomysłem. No i cóż, na problem można spojrzeć z kilku punktów. Po pierwsze, obecny konstytucyjny limit zadłużenia daje nam, daje nam zwiększenie wiarygodności. Wiarygodność dla zadłużonego, dla dłużnika, jakim jest państwo, jest, jest bardzo istotnym wskaźnikiem. W związku z tym ten konstytucyjny limit zadłużenia faktycznie podbudowywuje jakby naszą wiarygodność w oczach wierzycieli. To jest sprawa numer jeden. Sprawa numer dwa, to ten konstytucyjny limit zadłużenia stanowi też pewną barierę dla polityków, dla rządów, tych, które są, tych, które były i tych, które będą, przed nadmiernym zadłużeniem, ponieważ wiemy, że nadmierne zadłużenie spowalnia wzrost P K B. To, czego nie wiemy i tego tyczy się dyskusja i o tym Państwo możecie usłyszeć podczas tej dyskusji dotyczącej limitu zadłużenia, to nie wiemy tego, jak, nie wiemy tego dokładnie, jaki jest próg, po którym, którego przekroczenie powoduje próg długu, próg zadłużenia, którego przedłużenie, którego przekroczenie, przepraszam, powoduje spadek wzrostu gospodarczego. Więc z całą pewnością wiemy, że w tym przypadku powstrzymywanie czy też utrudnianie politykom nadmiernego zadłużenia jest takim dobrym aspektem tego progu. To jest, jest druga kwestia. Oczywiście tutaj też nadmienię, że ten próg nie powstrzymał nawet w tym roku swojego rodzaju obejść i, i zadłużania jak gdyby naokoło państwa. Natomiast no, sam w sobie stanowi swojego rodzaju barierę i nawet jeżeli istnieją luki, no to właśnie dlatego politycy muszą szukać owych luk, ponieważ on istnieje. To jest ta kwestia. Natomiast trzeci punkt jest taki, że zwolennicy zniesienia albo podwyższenia progu wskazują na to, że dzięki temu, dzięki zwiększonemu zadłużeniu pozwolilibyśmy sobie na większe inwestycje publiczne, a większe inwestycje publiczne pozwoliłyby na większy rozwój gospodarczy Polski. No cóż, to wymaga dwóch założeń i to bardzo poważnych założeń. Po pierwsze, że, że nie przekroczylibyśmy tym zadłużeniem progu, za którym zaczyna się spadek i spowolnienie wzrostu gospodarczego. Czyli w momencie, kiedy przekraczamy ten obecny próg, którym jest sześćdziesiąt procent, no to wchodzimy na swojego rodzaju nieznane wody. Wiemy z doświadczeń historycznych i z obecnych, że obecny próg nam nie szkodzi. Pytanie, tego nie wiemy, czy szkodziłby nam wyższy i jaki by nam szkodził wyższy. W związku z tym wpłynęlibyśmy na nieznane wody, no i to rodzi ryzyko. Druga kwestia i drugi problem jest taki, że nie wiedzielibyśmy, nie wiemy, czy te inwestycje zostałyby skierowane w sposób produktywny. To znaczy nie wiemy, czy, czy nowe inwestycje faktycznie przyniosłyby wzrost P K B. Powiem w ten sposób, że śmiem mieć co do tego pewne wątpliwości, biorąc pod uwagę chociażby, jak wyglądał struktur, jak wyglądała struktura wydatków budżetu na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Spójrzmy na wymiar sprawiedliwości, który zajmował trzy przecinek trzy procent, czy szkolnictwo wyższe i nauka, które zajmowały pięć przecinek osiem procent. Porównajmy wydatki na tak newralgiczne i istotne kwestie na wydatki na program pięćset plus, który zajmował aż siedem przecinek pięć procent. W związku z tym, jeżeli dołożymy do tego inne, w mojej ocenie, nietrafione inwestycje, a takimi są na przykład maszty na flagi w dobie kryzysu, to uważam, że takie założenie, że z całą pewnością albo z dużym prawdopodobieństwem nowe inwestycje byłyby efektywne, jest bardzo kontrowersyjne.